Bądź pewny, że nie przeoczysz żadnego filmu od Juniorskiego. Kliknij w subskrybuj oraz dzwoneczek, aby załączyć powiadomienia. Roblox Puppet! Chapter 5. No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to Roblox! Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Robloxa Puppet, ponieważ właśnie teraz w tym momencie wyszedł chapter 5. Jeżeli chcecie, abyśmy dalej nagrywali Puppeta, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Pupecior. Lecimy sobie, bebe. No i teraz tak, to tutaj jest Almond 2009, Almond 2019H, Elo Elo 30 20 tysięcy, Emilka 17 milionów, Nikodem 45 600, Vexos 123, Victoria M 44 i ZXVK 66. O! Już? Ale to jest chapter pierwszy, jestem przebrany za Elmo! Jorzek jest za, znaczy nie za Elmo, tylko za Bunny. Pani umie mnie złapać. Co to jest za dół? O. Okej. Specjalnie teraz zginąłem, bo chcę chapter 5. Dawajcie chapter. O nie no, Almo, Wiktoria, no zgiń, szybciej. Wiktoria, giń. Wiktoria, giń, please. Dobra, play. W ogóle jestem przebrany za Baniego, już wam to mówiłem, nie wiem, nie pamiętam, bo czekajcie, aż się ludziska zabiją. Nikodem Wik. Ja mam level 7. Oh my god, Almo ma 32 level, ale z ciebie level. Oh my god. 32 level, to spoko. Nie wiem, dlaczego tam był Almo 2009 i Almo 2009H. Wydaje mi się, że ktoś tak jakby później, jak jest na dwóch chyba sprzętach, to się później chyba tak dodatkowo nazywa. Tak mi się przynajmniej też wydaje. Dobra, Trevor jeszcze wbił, Elo Elo 320, Emilka 17 milionów, Vexor, Nikodem, Wika, Almo i ktoś tutaj jeszcze musi dołączyć. Żeby było spoko. Junior, jak nagrasz Arsenala, to ci kanał wypromuje. Nie wiem w ogóle, co to jest ten Arsenal. Czy to jest właśnie coś takiego a la CS? Możliwe, nie wiem. Ale dobra, chapter 5. Wybierzmy może tutaj chapter 5, moi drodzy. Może zagramy na zabijanie, może nie, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, ale w każdym razie jest fajnie, jeżeli wybierzemy sobie chapter 5, ponieważ jest to nowy library. Moi drodzy, nowość jak zwykle na kanale. Bardzo szybko pewnie się pojawi 17 dni po tym, jak to nagrywaliśmy, ponieważ mam odcinki nagrane zawsze w przód, <laughs> ale dobra. Czekamy, aż się wszyscy wybiorą na zakupy do Biedronki i będzie dobrze. Player was chosen. Chosen. Chosen? Chosen? Chosen chyba się mówi. Chosen, dobra. Almo 2009, oh my god. Oh my god. Znowu? Finally, we made it to the city. W końcu udało nam się do miasta. Where do we go next? Gdzie my idziemy następnie? We need to learn why these sciences did this to you. Musimy się dowiedzieć, dlaczego ci tobie zrobi. Jakie Lambo tu stoi! O, New York. New York, jesteśmy w New York? Here we are. Jesteśmy. Switch 1, Switch 2, Switch 3. I've got a bad feeling about this place. Mam złe przeczucia na temat tego miejsca.
Okej. Lecimy, moi drodzy, bo nie wiem, gdzie teraz, czekajcie, gdzie my teraz musimy iść? Chyba tędy, dobra. Bunny sobie fajnie, oh my god, no idziesz, idziesz. Co tu? Młotek, mam młotek. Młotek? The killer has left, a bot will replace. Oh my god, to fajnie, że bocik sobie, znaczy, że player sobie ucieknie. Patrzcie tego tu. Oh my god, idzie Elmo! Idzie Elmośnik. Idzie Elmośnik. Patrzcie tego Elmo, nie? Patrzcie, oh my god! Ja się go mega boję, bo ja go chciałem tutaj złapać, żeby... O nie, ale on mnie chyba teraz może złapać. Oh my god, dobra, to ja sobie może tutaj przejdę jednak. I on teraz chyba gdzieś poszedł, co nie? Ja muszę tam otworzyć, no! Patrz, jak się zbugował typ. Patrz, jak się typ zbugował. No nie, no przecież on mnie złapie zaraz, no! Oh my god, dobrze, że mnie nie złapał, dobrze, że Baniego nie złapał, no! O! Lala! Uważaj, Wika. Uważaj, Wika! Bo on jest nieokrzesany. Dobra, gdzie jest ten kod potrzebny? Dawaj ten kod, no! Dlaczego to się tak zbugowało? Nie wiem. Czy ten kod będzie też tutaj potrzebny? Chyba nie, tu jest biały potrzebny. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej, ponieważ musimy gdzieś ten kod wsadzić. Tylko gdzie dokładnie, to ja jeszcze nie wiem. I dlaczego tu jest dalej muzyczka z Granny 2, to ja też nie wiem. Ale widzimy, że wchodzimy na jakieś mega piętro wysokie. Bardzo dziwne to teraz było. Tu jest różowy. Okej, w ogóle library. Library wygląda bardzo podobnie tak, jak to miało miejsce w Baconie. O, może tutaj jakieś komputereksy? Co tu jest? Tu jest naboje tutaj są. Tu jakaś coś tam, sraty pierdaty. Dobra, tu jest jakaś książka, którą można chyba pewnie podnieść, dokładnie. Książkę można jakby co podnieść. Gdzieś będzie potrzebne, tak jak w Baconie, abyśmy gdzieś zostawili te... O, czerwony. Nie wiem, czy czerwony potrzebujecie. Tu jest zielona książka. To pewnie gdzieś tutaj będzie czerwona. Na milion procent. Na milionaście 48 tysięcy procent. O nie, no znowu gdzieś idzie, no. Znowu gdzieś idzie. Orange. Nie wiem, gdzie orange key. Nie mam żadnego pojęcia, hopie. O, tu gdzieś można wejść, ale po co? Nie wiem, tutaj się nic nie da. Jasny czy ciemny? Nie wiem. Czekajcie, bo tutaj zostało coś otwarte. Tu było wcześniej zamknięte, co nie? Tu jest różowy, dokładnie. No ja mam ten kodzik, co nie? Ale gdzie ten kodzik zdać? To ja nie mam żadnego pojęcia. Musimy się, moi drodzy, gdzieś bardziej sobie tutaj fajnie poszukać. Dawaj. Może tutaj? Może tutaj będzie ten kodzik? Tu jest zielona książka. Dawaj mi tą książkę, ponieważ ta książka będzie potrzebna. Jest tutaj coś jeszcze? Nie, tutaj już nic nie ma. Tą zieloną książkę, w ogóle tutaj już ktoś weźmie pewnie ten mój kodzik. Ta zielona książka była potrzebna... O, ten ma niebieską książkę. Ta zielona książka była potrzebna... O, można to też podnieść? Nie, tego się podnieść tutaj nie da. Okej, tutaj dawaj tą książeczkę. Oh my god! Oh my god, tutaj jest potrzebne wrench.
Wrench jest potrzebny. Tutaj nic nie ma. Wydaje mi się, że już możemy chyba schodzić na dół. Tak mi się wydaje. Ale tu jest gdzieś Elmos chyba. Ale tu jest gdzieś Elmos chyba. Bo słyszę, jak on oddycha. Znaczy jego serce bije bardzo mocno, albo raczej moje serce bije mocno. Co? Tu? O, tu jest niebieskie! Dawaj, tu, tu! Tu będzie switch trzeci, widzisz? Tu jest switch trzeci. Oh my god, zaś tu idzie. Pomarańczowy? Tutaj w ogóle gdzieś jeszcze jedna książka chyba będzie potrzebna. A tutaj coś jest? W ogóle da się tutaj wejść na to. Powinno się chyba dać wejść, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. A tu? Tu można sobie otworzyć, dobra. Bo jeszcze u góry jest chyba czerwona książka, z tego co mi się wydaje. Chociaż już tutaj byliśmy, patrzcie, no już tutaj byliśmy w tym miejscu, dobra. Te switche są potrzebne. Oh my god, kogoś złapał. Oh my god, on kogoś złapał. Oh my god, on kogoś złapał, co nie? Patrz, jak on się buguje, ty. To jest niemożliwe. Ja idę tędy, zobaczyć, co tu jest. Jest tu coś fajnego? Jakaś czerwona książka może? Albo coś? Hello, tu jest żółty! Żółty na dół. Tu jest czerwona książka, dobra. Dawaj! Emilka! Emilka! Dawaj tutaj, tu! Tutaj, tu, tu. Dawaj, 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 dawaj. Tu jest żółty, dawaj. Okej, co tu mamy? Kod! Kod zostawiłem u góry! Kod u góry zostawiłem. Oh my god. Tu jest też czerwona książka potrzebna, moi drodzy, musimy biegnąć szybko na góry. Na górę. Na góry? Dlaczego powiedziałem na góry? Nie, bo mi się chce jechać w góry, tak mi się wydaje. I kodzik, miejmy nadzieję, że nikt tego kodziksu jeszcze nie wziął. Bo ten kodziks, ja go zostawiłem tu. Na dół! Na dół! Hello! Na dół. A ja wezmę tą książkę, która chyba jeszcze jest gdzieś tam. Ty, ty, ty. Mam książkę, dawaj, dawaj książkę, dawaj książkę! Na dół! O nie! O nie, on go zabił z tym kodem i ta też idzie z tą książką! Oh my god. Tu jest kluczyk. Gdzieś ten kodzik zostawiliście. Na dole, on teraz chyba się na dole pojawił. Tak mi się wydaje. Uff, jakie tu są emocje, nie? Jakie tu są emocje, człowieku, to jest po prostu niemożliwe. Ale dobra. Dobrze, dobrze w ogóle, że tu jest muzyczka z Granny 2, co nie? Każdy się wzoruje teraz na Granny 2, na Piggy i muszę wam powiedzieć, że te trybiksy są dosyć ciekawe, dosyć spoko, dosyć fajne, dobra. A tu? Ten ma kod, dobra, dawaj. Dawaj. Dawaj z tym kodem, dawaj z tym kodem tutaj, szybko. Jakiś kurczak teraz tutaj też wbił. Dawaj, bo ten kodzik jest tutaj. I tam pewnie będzie biały kluczyk, na milion procent. Na milion procent, dawaj. Dawaj. Dawaj.
Nie wziąłem go! Nikt go chyba nie wziął. Ale czy to już jest koniec? Czy to już jest wyjście? Czekajcie, bo Julek ma teraz tutaj ten kodzik. Znaczy ten biały kluczyk. Czy tu już jest wszystko na zielono? No nie, dlaczego nie odblokowałaś jeszcze tego, no? Wrench! Co jest? Dawaj. No przecież... Łazisz z tym wrenchem! Wika! Wika! Dawaj. Bo tutaj trzeba wszystko poodblokowywać jeszcze, no. Dawaj. Ona miała wszystko poodblokowywać jeszcze, no. Dobra, mamy chyba otwarte już. Moi drodzy, zostały nam tylko i wyłącznie 2 minuty. Mogę wziąć ten niebieski kluczyk? Dawaj mi ten niebieski kluczyk, dobra. Moi drodzy, wydaje mi się, że już chyba teraz możemy uciec, bo mamy biały klucz, mamy wszystkie switche, mamy z Nintendo Switche i tak dalej, wszystko, wszystko. Tylko miejmy nadzieję, że on teraz tutaj nie wyjdzie. Patrzcie to. Czy on tu gdzieś będzie? Nie wiem, nie jestem pewien. Miejmy nadzieję, że nie, że nas tutaj nigdzie nie złapie ten obesrołek. Bo ja go gdzieś teraz tutaj słyszę. Oh my god! Dobra, wychodzimy. This news article says that there have been several murders. Ten artykuł mówi, że było tutaj bardzo dużo morderstw. These must be the puppets that are after you. To są te miśki, które są za tobą. Only one person was able to escape these attacks. Tylko jedna osoba była możliwa, żeby te ataki coś tam powstrzymała. Alfred M. He is currently critical condition at the hospital. Alfred, jakiś w krytycznej sytuacji w szpitalu. We need to talk to him. Musimy z nim porozmawiać. He might know who is behind all of this. Musi nam powiedzieć, kto za tym wszystkim stoi. Puppet chapter 5. Okej. Dobra, moi drodzy, jak zaglądacie tutaj listę wspierających, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Jeżeli również i ty chcesz mnie wesprzeć, kliknij ten niebieski przycisk wesprzyj obok napisu, który już mam nadzieję, że na subskrybuj. Dobra, moi drodzy, to był Puppet Chapter 5. Mam nadzieję, że się ten odcinek podobał, jeżeli nie, to zapraszam cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz odurzony. Dzięki, że oglądasz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Drogi Grzesiu.